Dzień dobry, witam serdecznie w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Nasz punkt mobilny przemierza teraz drogi województwa lubelskiego. Staramy się pomagać Państwu w różnych problemach prawnych. No i jedną z osób, która do nas się zwróciła, jest pan Zdzisław, który poskarżył się, że nie dostał jeszcze zwrotu podatku. Proszę Państwa, i zwrot podatku, jeżeli nadpłaciliśmy go, otrzymujemy czy to na rachunek bankowy, jeśli taki wskazaliśmy w zeznaniu podatkowym wcześniejszym, czy tym obecnym. No jeśli nie, to przekazem pocztowym, czyli no tak jak to dawniej było, listonosz przynosi pieniądze ze zwrotu. I zwrot jest dokonywany w dwóch terminach, można powiedzieć. Jeżeli złożyliśmy zeznanie w formie dokumentu elektronicznego przez Urząd Skarbowy, elektronicznie, to się e-Urząd Skarbowy, przez system e-PIT czy e-deklarację, to zwrot następuje w ciągu 45 dni od złożenia zeznania. No czyli można powiedzieć, jeżeli ktoś złożył w ostatnim dniu, w tym roku to był 2 maja, no to w połowie czerwca ten zwrot powinien pojawić się na jego koncie albo zostać przekazany przekazem pocztowym. Urzędy skarbowe raczej nie zwrócą nam wcześniej naszej nadpłaty. No, chociażby ze względu na interes Skarbu Państwa, na przepisy o dyscyplinie finansów publicznych, one są zobowiązane, żeby te pieniądze trzymać do końca, no bo one generują odsetki, więc z tego względu raczej nie liczmy na wcześniejszy zwrot. No jeżeli ktoś złożył zeznanie podatkowe wcześniej, no na przykład w lutym, no to odpowiednio wcześniej ten zwrot otrzyma. Natomiast jeżeli złożyliśmy nasze zeznanie podatkowe w formie dokumentu papierowego tradycyjnie, to ten zwrot nadpłaty następuje później, w ciągu 3 miesięcy. Czyli jeżeli złożyliśmy PIT bezpośrednio w Urzędzie Skarbowym, czy wysłaliśmy go pocztą no w jednym z ostatnich dni do którego to było możliwe, czyli pod koniec kwietnia albo w pierwszym dniu maja w tym roku, ze względu na to, że mieliśmy święto, to był to 2 maja. I no to na zwrot poczekamy 3 miesiące, czyli gdzieś do przełomu lipca i sierpnia. No jeżeli zrobiliśmy to wcześniej, no to ten zwrot też będzie odpowiednio wcześniejszy, no ale z zastrzeżeniem tych 3 miesięcy. Także oczywiście, no jeżeli zależy nam, a pewnie każdemu zależy na jak najszybszym zwrocie podatku, no to starajmy się dokonywać tego w drodze elektronicznej, no też żeby zachęcać podatników, no to dlatego została wprowadzona przez administrację skarbową, przez polskie państwo taka regulacja, aby te obowiązki podatkowe realizować w formie elektronicznej. No jest to szybsze, mniej kosztowne, zarówno dla podatnika, jak i dla samej administracji skarbowej. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.